Talkshop. Angielski w biznesie. Odcinek 19. What's the gist, physicist? What's the gist, physicist? Hi there. Z tej strony Karolina. Wyobraź sobie sytuację. Jesteś na spotkaniu z klientem ze Szkocji. Po spotkaniu kolega pyta cię Did you understand what he was saying? A ty na to odpowiadasz Well, my English isn't very good. But I think I got the gist of it. Czyli mój angielski nie jest zbyt dobry, ale zrozumiałem o co chodzi. I got the gist of it. The gist to esencja czegoś, sedno, główna myśl. The gist. Przećwiczmy to wyrażenie w kontekście. Istotą tego artykułu jest, że. The gist of the article is that uh... The gist of the article is that um... The gist of the article is that uh Nie nie nie, rozumiem o co chodzi. No no I I get the gist. No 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 no. I I get the gist. No, no, I, I, I get the gist. Przekaż nam sedno. Just give us the gist. Just give us the gist. Just give us the gist. Tak więc, to jest sedno. Well, that's the gist of it. Well, that's the gist of it. Well, that's the gist of it. Ona rozumie, o co mi chodzi. She's getting the gist. She's getting the gist. She's getting the gist. I wydaje mi się, że to jest sedno. And I I think that's the gist of it. And I I think that's the gist of it. And I I think that's the gist of it. To nie jest dobrze napisane, ale rozumiesz o co chodzi. Not very well, written, but you get the gist. well, it's not very well written, but you get the gist. Not very well written, but you get the gist. Co to jest sedno e-maila? Well, that is the gist of the email. Well, That is the gist of the email. Rozumiem o co ci chodzi, Stuly. Well, I get the gist of what you're saying, Stully. Well, I get the gist of what you're saying, Stuly. Well, I get the gist of what you're saying, stuly. Okay, sprawdźmy jak przetłumaczysz. OK, rozumiem o co ci chodzi. OK, I get the gist. Przekaż nam sedno. Just give us the gist. Rozumiem, co do mnie mówisz. I get the gist of what you're saying. Istotą artykułu jest to, że. The gist of the article is that. Cóż, to jest sedno e-maila. Well, that is the gist of the e-mail. To nie jest dobrze napisane, ale rozumiesz o co chodzi. It is not well written, but you get the gist. Well done! I hope you get the gist of today's podcast. Dzięki za udział! Till the next time, cheers!